Dzień dobry, witam. Jakiś czas temu u pana Chińczyka za dosłownie grosze kupiłem takie oto ładowareczki do ogniw osiemnaście sześćset pięćdziesiąt i kompatybilnych jakichś, bo tu patrzmy, że mamy wielkość od takiej do, gdy rozciągniemy sprężynkę, do takiej. No jest to wykonane, powiedzmy, bardzo, bardzo delikatnie. Czasami nawet się już widzę rozpada. No ale trzeba by zobaczyć, jak to wygląda w środku. <clears throat> Rozłożyłem taką drugą ładowarkę. Tak wygląda góra. Tutaj jest podstawka, ale najbardziej to chyba rozwala sam układzik. Momencik. <clears throat> To, co Państwo widzicie tutaj jako sprężynę, znaczy jako taką blaszkę na sprężynie, jest to załatwiane tak naprawdę w taki sposób. O, moment, założę to. Kurczę, wszystko mi z rąk spada. Cholera, nie te okulary nie widzę. I teraz, jeżeli mamy większe ogniwo, to się rozciąga, prawda? Do jakiejś tam wielkości i niby przytrzymuje, żeby nam ogniwo nie wypadło. Ale zwróćcie Państwo uwagę na samą płytkę. Moment, może trochę światła, będzie to lepiej widać. Proszę zobaczyć, jakie maleństwo. Jakiś mikroukładzik, jedna czy dwie diody świecące i to jest całość. Tak to robią. Wygląda to koszmarnie po rozłożeniu, chociaż na dobrą sprawę akumulatorki ładuje. Ale myślę, że wykonanie mogłoby być ciut lepsze. To tyle, taka pokazówka, co za dosłownie nie wiem, czy to kosztowało złotówkę, czy, czy złoty pięćdziesiąt. Takie <clears throat> coś można kupić daleko za wielkim murem. To by było wszystko. Serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.